Siemanko miłośnicy detailingu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem...
Woski. Czemu tak puściłeś?
Fajnie wydawało mi się. Miłośnicy, z racji tego, że zaczyna się już sezon wiosenny, zadałem Mateuszowi pytanie, jak mogę tanim kosztem zabezpieczyć swój samochód. Mateusz powiedział, że najlepszym rozwiązaniem będą właśnie woski, stąd właśnie wziął się pomysł na cały ten odcinek.
Po co nałożyć wosk? Dlaczego przygotowywać auto na okres wiosenno-letni? No warto, gdyż są to w jakimś stopniu filtry UV, zapobiegają oksydacji lakieru i zależy też od wosku, to też porozmawiamy dalej o tym.
No tak, ale na przykład wosk ma też właściwości hydrofobujące. Czy to oznacza, że samochód będę mył rzadziej po nałożeniu wosku?
Tak. To taka sama zasada jest jak przy powłokach ceramicznych. Auto nie ma tak, że się auto nie brudzi. Auto się brudzi, ale lepsze na pewno jest w doczyszczaniu i w myciu.
No tak, ale jak jesteśmy już przy powłokach, troszeczkę odbiegając od tematu, czy wosk wnika w strukturę lakieru, tak jak niektóre ceramiki?
Nie, nie, nie.
Z tego, co się orientowałem, niektóre ceramiki w ogóle potrafią wniknąć w strukturę lakieru, ale do ceramik może w następnym odcinku. Teraz jesteśmy przy wosku. Wnika czy nie wnika?
Nie wnika.
<laughs>
Tu mówisz o powłokach, to są powłoki permanentne, ale to tak już wspomniałeś w następnych odcinkach. To jest tylko taka delikatna powłoka, to utrzymuje się zaledwie kilka miesięcy. To jest produkt, który ma za zadanie właśnie zhydrofobizować lakier, nadać mu błysku i wyciągnąć głębię. I to jest za zadanie, to jest to krótkotrwałe.
No tak, Mateusz, mówimy tutaj o kilku miesiącach, ale z tego, co akurat przeczytałem na wosku fusso, producent niby mówi, że jest trwały na 12 miesięcy. <laughs>
Każdy producent mówi co innego. Jest do 12 miesięcy. On może być na lakierze, utrzymywać się 2 miesiące. Jest do 12 miesięcy.
No tutaj akurat do chyba zapomnieli dopisać.
Ale tak jest.
<laughs> Generalnie.
Generalnie z doświadczenia wiem, że taki wosk nie utrzyma się na lakierze więcej niż 6-7 miesięcy.
Czyli reasumując, jeżeli użyję wosku na swoim samochodzie, widzę, że masz w ogóle tutaj kilka rodzajów tych wosków, ale to myślę, że zaraz omówimy z osobna.
No.
Powinienem mieć na kilka miesięcy spokój, jeżeli chodzi o jakieś tam większe zabrudzenia, powinno się te zabrudzenia łatwiej usuwać dzięki temu, że hydrofobizuje, tak? Hydrofobizuje dokładnie.
Hydrofobuje, tak.
Oczywiście samochód będzie miał blask, tak? No ale dobra, wytłumaczyłeś mi już, dlaczego mam nałożyć wosk na swój samochód, żeby przygotować go do sezonu właśnie wiosennego i tak dalej.
Mhm.
Ale teraz powiedzmy o rodzaju woskach, bo widzę, że ten wosk jest chyba ten sam, co tak naprawdę czarny, biały, tylko że to chyba jest...
Tak, to są akurat takie, które miałem w sumie na półce z różnych rodzajów. Tak, więc to są, zaczniemy może od naturalnych. Woski naturalne mają za zadanie nadać karoserii Blasku, hydrofobowości i wyciągnąć głębię lakieru. Nie jest to dobre zabezpieczenie. Utrzymuje się na karoserii od 2 do 3 miesięcy i to jest maks. Ale jeżeli chodzi o robotę, naprawdę lakiery wyglądają po tym wosku super.
No dobrze, czyli z tego co zrozumiałem, generalnie na sezon, jeżeli faktycznie tutaj mówimy o zabezpieczeniu samochodu na sezon wiosenny, ten wosk będzie takim trochę słabym rozwiązaniem, dlatego że utrzymuje się dosyć krótko na samochodzie.
No tak, utrzymuje się krótko, ale też zależy, jego wytrzymałość zależy od zawartości karnauby, która jest zawarta praktycznie w każdym wosku naturalnym bądź hybrydowym.
No okej, rozumiem. To przejdźmy może, Mateusz, do tego wosku, bo zaintrygowały mnie te właśnie dwa kolory tych wosków.
Mhm.
Pierwsze może mi odpowiedz, dlaczego dwa kolory? Dlaczego ten jest czarny, ten jest biały?
Ten wosk jest do jasnych lakierów, ten wosk jest do ciemnych lakierów. To jest wosk w 100% syntetyczny. Producent przewiduje, że ten wosk powinien się utrzymywać na lakierze do 12 miesięcy. Jeżeli chodzi o cenę, stosunkowo nie jest drogi. Jeżeli kupimy sobie taką puszeczkę, taka puszeczka powinna nam spokojnie wystarczyć na 3-4 lata na jeden samochód.
Ale hydrofobowość wosku naturalnego a syntetycznego będzie podobna. No wiadomo, że okresowo ten będzie hydrofobowość pewnie trzymał krócej od tego, ale...
Tak, no to generalnie hydrofobować będzie do momentu, aż do momentu, do którego będzie wosk na lakierze jeszcze, nie? Ale jeżeli chodzi o hydrofobowanie, no to jednak to są porównywalne, jakieś tam zbliżone jednak efekty.
Okej.
Ale tutaj jednak przy tych woskach syntetycznych, które mają dłuższy okres wytrzymałości, jednak nie ma takiego fajnego wyglądu, nie ma blasku, jest zabezpieczenie, widać, że ten wosk jest nałożony, ale niestety no nie ma tego, co przy woskach na przykład naturalnych.
Blasku. No dobra, ale wyciągnąłeś mi wosk naturalny, wosk syntetyczny i masz jeszcze tą śmieszną, czarną, magiczną puszeczkę, to jaki to może być rodzaj wosku, bo chyba mi już się skończyło. Naturalny, syntetyczny,
No i to jest hybryda, to jest połączenie.
hybryda, czyli naturalny plus syntetyczny.
Mhm. Więc tak, akurat ten wosk. Tutaj producent pisze, że ma do 40% karnauby, czyli naprawdę, jeżeli chodzi o naturalne, no to jest dość wytrzymały. Jeżeli chodzi o syntetyk, no jednak nie. Dlatego to jest hybryda, ten wosk wytrzyma na lakierze do 4 miesięcy. I co? I ma bardzo podobne właściwości jak woski naturalne, czyli dobry look, dobra hydrofobowość i dobrze wyciąga głębię.
Mateusz, z tego co się zorientowałem na ten moment, jeżeli miałbym faktycznie wybierać, którym woskiem chciałbym zabezpieczyć samochód do sezonu, byłby to wosk hybrydowy, czyli połączenie wosku naturalnego z woskiem syntetycznym. Dlaczego? Dobry look i przy okazji dosyć fajna trwałość, jeżeli patrząc tutaj na okres, w który ten wosk faktycznie spełnia swoje zadanie.
Mhm.
No dobra, Mateusz, a powiedz mi jeszcze jedną rzecz, która teraz mnie troszeczkę zaintrygowała, patrząc na to, że faktycznie mamy woski tutaj akurat z fusso do różnych rodzajów lakieru. Czy jest w stanie ukryć troszeczkę rys na samochodzie?
No, częściowo na pewno tak. To szczególnie takie woski, które są dedykowane kolorowo. Na przykład ten jest do czarnego, ten jest do srebrnego i one mają za zadanie w jakimś tam stopniu te rysy poprzykrywać.
Nie.
No wiadomo, to nie jest też trwałe za W 4-5 miesięcy już będzie to widać normalnie, także
No dobra, ale teraz mam pytanie. No wiadomo, mamy uszczelki, mamy wnęki pod koło klamek i tak dalej. Czy ten wosk będzie można łatwo usunąć?
wiesz co, przy każdym wosku jest tak, że jednak trzeba uważać na wszelkiego rodzaju ranty, bo przy którymś razie, przy którymś zamoczeniu aplikatora w wosku, po prostu już jest nadmiar tego wosku na tym aplikatorze i może się gdzieś jakiś zadzior zrobić, może gdzieś coś zostać w jakiejś szczelinie, gdzieś coś na jakiejś gumie zostać. Także przy rantach delikatnie, ostrożnie.
No dobra, Mateusz, ale jeszcze jedno pytanie, mam nadzieję, że już ostatnie gdzieś tutaj mi na język przychodzi, a mianowicie, czy wosk możemy nałożyć na felgi, opony, właśnie uszczelki, o których przed chwilą powiedziałem, czy faktycznie to się ogranicza do samego tutaj samego nadwozia, samej blachy?
Wiesz co, dobrze jest ograniczać się do samego nadwozia, samej blachy, samej karoserii. Można ewentualnie jeszcze nawoskować niemalowane elementy plastikowe, ale do tego też są stricte przeznaczone produkty i ja bym stosował się do tego, że jeżeli to jest do karoserii, to używamy to do karoserii, jeżeli coś jest dedykowane do opon, do felg, to to używamy do opon, do felg.
No dobrze, ale jak już powiedziałeś plastiki, to ja od razu pomyślałem o plastikach w samochodzie w środku. Czy ja mogę nałożyć wosk na plastiki w samochodzie w środku?
Nie. Oczywiście, że możesz nawet naropować, ale to nie do tego jest preparat, do tego masz osobne woski.
Okej, czyli są specjalne woski również do zabezpieczenia wnętrza.
Oczywiście.
Myślę, że z tego również trzeba będzie zrobić osobny odcinek, bo myślę, że temat wosków jest dosyć obszerny, więc zamknijmy się teraz na samej karoserii. Miłośnicy, teoria teorią, jednak prosiłem Mateusza, żebyśmy sprawdzili wszystkie woski w praktyce. Podzieliliśmy maskę na 3 pola, nałożymy wosk naturalny, syntetyczny i hybrydowy. Zobaczymy, który efekt będzie najbardziej zadowalający. Ja obstawiam, że wosk hybrydowy, jednak mogę się mylić. No to co, zaczynamy.
Lecimy z pierwszym woskiem, jest to wosk syntetyczny w 100%. Jeżeli chodzi o właśnie woski syntetyczne i hybrydowe, no to przed aplikacją takiego wosku najlepiej jest odtłuścić powierzchnię. Przy woskach naturalnych jest to niekonieczne. Niewielka ilość. W kilku miejscach sobie nakładamy i kolistymi ruchami rozcieramy jak najcieńszą warstwę. Następnym woskiem będzie wosk hybrydowy, zawierający około 40% karnauby i jakiś tam niewielki element syntetyczny.
Czyli ten wosk, w który pokładam największą nadzieję, ale Mateusz chyba rudej z maski mi nie zakryje.
Przykryję, przykryję. Na ostatni element nałożymy wosk naturalny. Uwielbiam jego zapach.
Dobra, Mateusz, nałożyliśmy woski. Teraz moje pytanie, po jakim czasie mam dotrzeć ten wosk? Bo trochę mnie już korci.
Czas jest ogólnie nieokreślony, ale to łatwo sobie sprawdzić. Końcówką palca przejechać w miejscu, gdzie widać, delikatnie palcem. Jeżeli wosk się ściera, to znaczy, że już jest suchy. Jeżeli się ciągnie, to znaczy, że trzeba jeszcze te kilka minut zaczekać.
Wosk naturalny, ale już czuję różnicę, pomimo tego, że się nie ciągnie. Czuć faktycznie dosyć spory opór w docieraniu. Dobra, efekt wizualny mamy za sobą, więc może jeszcze pokaż mi, Mateusz, test hydrofobowości wody, bo myślę, że to jest też dosyć istotne, jeżeli chodzi o przygotowanie auta do sezonu wiosennego.
No dobrze, no to sprawdzamy.
No na pierwszy rzut oka każdy wosk zachował się w taki sam sposób,
Wiesz co, no ja za bardzo różnicy nie widzę. Chociaż widzę, że fusso dobrze zrzuca. No ja by tutaj bym stawiał na syntetyk, tutaj na ten.
że najlepszy zrzut wody ma.
Najlepszy zrzut wody ma, tak, no.
Okej. Jednak postawiłem chyba na wosk hybrydowy, z tego względu, że miał fajny efekt wizualny, zrzut wody jest też naprawdę zadowalający.
Jeżeli chodzi o zrzut wody, no to ma bardzo podobny do naturalnego, ale jeżeli chodzi o syntetyk, o fuziaka, to fuziak rozwala oba woski na łopatki. Ja osobiście na swoim aucie czyszczonym dokładnie tak, jak ma być czyszczone, czyli jest stosowane odpowiednie szampony i piany aktywne, 6-7 miesięcy wosk wytrzyma.
Lecimy, będziesz mi nakładał wosk na mój samochód? Na mojego ulepka?
Nie, sam sobie będziesz nakładał.
<laughs>
Ja ci mogę pokazać, jak to zrobić.
Wiedziałem, że mnie tak wykolegujesz. Miłośnicy, dziękujemy za obejrzenie naszego odcinka. Zostawcie kciuk w górę oraz subskrybujcie nasz kanał.
I zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć.